Słuchaj, zobacz. Bardzo ładny rancik.
Jesteśmy na Starym Mieście. Ja dzisiaj działam na zewnątrz, chodzę z wykrywaczem po terenie. Ryba kopie w piwnicy. Zobaczymy, może coś znajdzie. A pierwsze, pierwsze znalezisko, które teraz przed chwileczką trafiłem, to zobaczcie, odłamek po pocisku. Ciężki, konkretny, duży. Niestety takich odłamków tutaj na Starym Mieście jest bardzo, bardzo dużo z racji ostrzałów artyleryjskich, które tutaj miały miejsce. Ale zobaczymy, może coś się uda jeszcze dzisiaj trafić. No i tak jak przypuszczałem, jest to stalowa łuska. Tutaj widać kryzę i tutaj się kończy. Spróbujemy ją wyciągnąć i zobaczymy, jaki jej stan będzie, ale widać, że agonalny chyba. Dobra, wyciągamy. Stalowa łuska wystrzelona chyba od flaka niemieckiego. No niestety, szkoda, że nie mosiężna, ale takie widzicie rzeczy tutaj cały czas na Starym Mieście wychodzą. No i taka pokrywka od właśnie. Hmm. Co wam to przypomina? Pokrywka tu z jakimś elementem urwanym. Tak coś mi się kojarzy, że pokrywka od Ezminy, ale mogę się mylić. Jeśli wiecie, no to piszcie w komentarzach.
Dobra, jesteśmy u ryby. Jak tu już długo kopiesz?
Długo już kopię. O kurde. Tutaj się zdecydowałem na maseczkę, bo bardzo tutaj pylisto jest. Że sucha ziemia, wszystko się pyliło, tutaj nie szło czym oddychać, a, a chęć kurde poszukiwań była taka duża, że po prostu nie, no nie dałem rady i kopałem. <laughs> Tak, miałem dobre przeczucie.
Miałeś dobre przeczucie.
No to co najbardziej cieszy, no dużo kopania. Mamy tutaj hełm niemiecki.
Hełm? O kurczę, no to jest ewenement.
No.
To trzeba powiedzieć szczerze, że...
Zobacz, jak to wygląda, nie?
Tak.
Oczywiście jak ja to ruszę, to za chwilę mi się to wszystko zwali. Już mi się to zwaliło pół godziny temu.
No ale gdzie on jest? Pokaż.
Zaraz ci go pokażę, że go zdejmę.
Mhm.
No, zobacz. Zobacz.
O, jest! Kurczę.
Wygląda na to, że jest chyba w miarę ładnym stanie.
Mhm.
Jak na tutaj, na te, na piwnicę. Pamiętam, żeśmy ostatnio rozmawiali, Paweł, nie?
Tak.
O tym, że...
O, o, o. O, właśnie, właśnie, właśnie.
No, no, no.
Tak to wygląda.
Ale to jest, to jest normalna sprawa tutaj.
Mhm.
Rozmawialiśmy o tym, że bardzo mało hełmów jest w piwnicach.
Tak, tak.
I gdzie te hełmy są?
Tak, dokładnie.
Dużo masek przeciwgazowych, puszki, a hełmów nie ma.
W sumie tak naprawdę z tym hełmem z piwnicy to jest drugi hełm.
To jest drugi hełm.
Drugi, tak, tak.
Także zobaczcie, ile trudu, żeby tutaj jakikolwiek hełm znaleźć w piwnicy, to jest naprawdę przeogromna siła, wydatek energetyczny i wszystko.
Szok. Ty... Tak, tak.
Ale ja myślę, że ja jestem mega zadowolony, także słuchajcie.
Nie no, jest super fajny temat, bo to jest naprawdę piękna, piękny strzał.
<laughs> Tak.
Hełm po tylu latach kopania, tak naprawdę drugi, drugi.
Tak, no zaraz zobaczymy, co tu się dzieje, bo oczywiście, słuchajcie, no, no zawali się na pewno.
Spróbuj tą, tą cegłę, tak. Jak... No tyle, ile się da, nie? Spróbuj.
Ja tutaj trochę pomogę, żeby to runęło.
Mhm.
Już tutaj nie będę tutaj się bawił. Dla każdego eksploratora temat najciekawszy.
Mhm. Miejmy nadzieję, że będzie w całości.
Słuchaj, bo ja go nie chcę zniszczyć, żeby po prostu jakaś cegła po prostu nie wpadła na niego.
No nie powinno, teoretycznie się nie powinno nic wydarzyć. Chęć wyciągnięcia jest większa. <laughs>
Tak, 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 tak.
Chwilę czasu, no, no.
Działamy. No i znowu mi się zawaliło. Słuchajcie, dajcie mi piętnaście minut.
Dobra.
Za chwilę wrócimy do tematu.
Okej.
Ja muszę to odkopać, bo chcę, żebyście widzieli, jak to wygląda. Także jeszcze chwilkę.
Okej, kolejne podejście.
Wracamy.
Wracamy.
Słuchaj, zobacz. Bardzo ładny rancik.
Tak, ładnie to wygląda.
Zdecydowanie.
Mhm. No, będzie w ładnym stanie. Chyba, że się, chyba, że się palił.
Ja też tak myślę. No właśnie, zaraz zobaczymy. Dobra, już go odkopię.
Dobra. Mam nadzieję, że teraz mi już nie walnie, tak?
Mhm.
Używam teraz już po prostu rękoma odkopuję, bo nie chcę tego wzruszyć.
No i siedzi.
O, sztywno siedzi. Słuchajcie, zobaczcie, jak te cegły się poukładały, jak to wszystko się zawalało. No, mam nadzieję, że tu nie będzie jakiejś dziwnej niespodzianki i czegoś tu będzie, nie będzie więcej. I że to jest tylko hełm pusty.
Mm.
Nie. Zobaczcie.
Jak, jak zjechał z góry.
Elegancki kurde hełm.
Mhm. Tych hełmów to tu powinno być mnóstwo.
Dobra. Mnóstwo.
Co się z tymi hełmami stało tak naprawdę?
Gdzie są hełmy?
Na złom pojechało?
Dobra, jeszcze tutaj ja już będę bardzo delikatnie to robił, żeby tutaj nie dostał do tego.
Mhm.
Tutaj nie mam czego obruszać.
Delikatnie. Bo to jest wszystko zluzowane.
Słuchajcie, to tak niestety wygląda.
O, jest.
O kurde, ale sztywno siedzi.
Się jakby, wiesz co, chyba przykleił do...
Tak.
Musiałbyś może delikatnie łopatą wychodzić.
No ja jeszcze go obkopię.
No, wychodzi. Jest.
Mamy go. Wychodzi, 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 wychodzi.
Wow.
Kurde, spłaszczony.
No dostał jednak on nacisku? Nie, no. Nie. Jest ładny hełm.
Skóry nie ma, ale ładna obręcz.
Nie.
No słuchajcie, tak to wygląda.
Pokaż się. Mhm.
Klasyka, jak niektórzy mówią.
Tak.
A coraz ciężej o takie fanty, żeby znaleźć.
Pięknie. No, obróć się ładnie. Super. Mamy hełm z twierdzy Kostrzyn. Drugi.
Drugi hełm.
<laughs> Tyle szukania.
Słuchajcie, tyle szukania. Przy okazji zobaczyliście, ile trzeba się namęczyć, żeby cokolwiek ukopać w takim gruzie.
Tak. Dokładnie. Ale jest.
Ale jest.
Łapka w górę dla ryby. <laughs> Komentujcie i dzwoneczki, pamiętajcie. <laughs> Ale piękny strzał. Trzeba powiedzieć, że no, dzisiaj jesteś królem. Ja nic do góry, nic ciekawego nie znalazłem.
No nie. Skromnie. Skromnie. Zdrowa blacha.
Ale skóra się nie zachowała.
Skóra się nie zachowała, ale, ale ja myślę sobie, że mogła też być ściągnięta wcześniej.
Tak, bo skórę wykorzystywano, ona była bardzo delikatna.
Tak, dokładnie. Także jest trochę spłaszczony. Słuchaj, no stan oceniam na taki trzy plus. Jeżeli można to powiedzieć tak, bo w gorszym stanie ziemi były wyciągane, także
Mhm. No tak. Mhm. Ładne. Ładna rzecz, a cieszy. Możesz założyć <laughs> jako ochronę. <laughs> No to gratulacje.
Mam jeszcze jeden hełm, ale to już tylko resztki tego hełmu. Yy, wiesz co, no, wydaje mi się, że tutaj się paliło, wiesz? Paliło się, bo zobacz, wszystko już jest tak rozwalone. Zobacz, resztki hełmu. No widać, że to jest ten bok.
Tu jest nic.
Jest nic, tak. Zobacz. Ale już ta stal była tak rozhartowana, że, że już to wszystko po prostu skorodowało i... A w pewnym momencie myślałem, że będę miał drugi hełm w całości.
Mhm. Trzeci.
No.
Trzeci hełm, tym razem niekompletny, zniszczony.
Tak, ale drugi w tym miejscu.
Drugi w tym miejscu.
Tak.
To też jest ewenement.
Dobra, no to kopiemy dalej.
Kopiemy dalej.
Ciekawe, takie prawo serii, prawda? Dwa hełmy obok siebie.
Tak.
Szkoda, że rozwalony.
Może coś tam jeszcze będzie. Co tam masz?
Słoiczek. Nie wiem, właśnie taki...
Czy butelka?
Nie, raczej słoik. Chociaż może. Wydaje się, że jest cały. Zobacz, tyle gruzu nad tym, on się tutaj nawet nie, nie pękł, także ja naprawdę jestem nieraz pełen podziwu, jak to wszystko się ułoży.
Mhm.
Że, że to się nie zbije, prawda?
Ciekawe. To hełm zmiażdży, a butelka...
<laughs> No, hełm był zmierzony, a to szkło nie pękło. Tak.
No chyba to
Musi ściąć.
jest.
Niestety pęknięty. Szkoda. Fajna butelczyna byłaby.
Mhm. Jakaś aptekarska może.
Uff. Ale robota, nie?
No. No ale właśnie na tym polega eksploracja. Tutaj trzeba na spokojnie, na zimno kopać.
Następnym razem będę miał tu krzesełeczko i będę sobie siedział i...
I co? Co tu masz? O!
Adher.
Eter.
Narkozi, narkoza.
No, narkoza, eter.
Eter.
O kurczę. Ale ładna.
Słuchaj, zobacz, jak ona się tutaj powyginała. W wyniku tej temperatury tutaj co była.
Tak, tak.
Eter, faktycznie eter.
Czyli to było... To, to bo tutaj no, kopiemy w miejscu, gdzie był lazaret.
Zgadza się.
Ale ładna buteleczka.
Ciekawostka.
No, piękna rzecz.
Dobra, jesteśmy w tunelu w Kostrzynie. Mamy jedno miejsce do sprawdzenia, dostaliśmy informację. Zobaczymy, co tam jest w środku, może się nam uda wejść. Podaj kamerę. Okej, tutaj mamy zejście, jest bardzo ciasno. Tutaj mamy strop. I zaraz zobaczymy, co tam w środku jest. Czy się uda tutaj wejść? Jest tutaj niestety bardzo ciasno. Ale sami zobaczcie. Robi wrażenie. Idzie gdzieś tam daleko. Trzeba będzie się trochę wczołgać i zobaczyć, co tam dalej jest. Ale dzisiaj tego nie sprawdzimy.